Zapraszam na G dwa A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie.
Lubisz oglądać szoty z roleplay? To pamiętaj, że streamuję codziennie od poniedziałku do piątku na Facebooku.
Do góry, do góry.
Ale adrenalina, gościu! Co tu się działo? Kurwa, leć! Ja pierdolę. Dobra, przyjmij temat.
Zaczynam.
Zaczynajcie, może pojadą sobie.
Na pewno sobie pojadą.
Wiki mnie znam tego rozbić.
Och.
Szczęście mam pistolet.
Pająk.
Co?
G P S-a ci wysyłam, tutaj będziemy stali.
Próbuję je sprzedać. O nieźle.
To jest
Ktoś wie, czy Karakara jest poszukiwana?
A wy nie mieliście na szczycie czerwonego? Się ustawić?
E, wiesz co, czerwony, boję się, że ktoś nas zauważy, jak lądujemy helką w środku miasta.
Dobra, dobra, wyślij mi G P S.
Karakara jest poszukiwana, więc wiesz.
Nie jest.
No jak nie jest?
A no dobra, to im uciekam.
Po prostu ucieknij, no. Co to za pomysł zatrzymać się karakarą do kontroli?
Ty F sto pięćdziesiąt uciekniesz tą karakarą.
Dobra, uciekam.
No Maxa po prostu, no.
Karakara jest szybsza.
<clears throat> Macie helka na Dubi.
<clears throat> No.
Ta jest helka.
Kto by się spodziewał?
Weź tam utkaj może już tym motorem, co? Kurwa, ja nie lubię takich tekstów. Kto by się spodziewał? Iść ten metagaming, na pewno.
Helka wisi nad wyjściem, wejściem do Jubi.
Kurwa, nie ma żadnego policjanta.
Helka jest nad nami.
No, wiem jeszcze.
A, ta helka z U B H teraz do mnie poleciała.
Dojeżdżasz to pięćdziesiątkę.
No spokojnie dasz radę.
On już tam totalny stres. O nie.
No i helka na, nadal jest nad Jubilerem, to do ciebie jakaś inna musiała podlecieć.
O, uff.
No, też zacząłem się stresować, dawno tego nie, nie robiłem.
Oko.
Jak ci idzie tą karakarą?
Myślę, żeby do kanału wjechać.
Ale co cię goni?
Helka i F sto pięćdziesiąt.
Możesz spróbować przez całe kanały burzowe jechać V-Maxem, to zgubisz F sto pięćdziesiąt i później do kanału, żeby cię F sto pięćdziesiąt nie znalazła.
Co on kurwa odjechał?
No, ty też masz.
Jest to jakiś pomysł.
Helikopter nad jubilerem. Na pewno drugi goni?
Tak, nad wami jest nadal helka nad jubilerem. Jest na pewno inny.
Dwa helikoptery są na patrolu?
Ten uciekinier zawsze może... Ten, ten uciekający zawsze może wejść na radio wyżej, tam jest kolejna szóstka, która jest teraz na mieście, też mają kamaczki i tak dalej. Mogą ci pomóc.
Jechałem do kanałów, się przestraszyli i za mną pojechać, bo była sama F sto pięćdziesiąt.
Czyli uciekłeś, tak?
No na razie ta, ale mogą się czaić przy kanałach.
Dobra, po prostu odjedź i tyle.
Dobra, silnik mi padł, ale ich nie ma, to na piechotę uciekł.
Serio?
Y, To daj G P S, to cię zgarnę.
Jestem tam, wiesz, jak jest od autostrady wejście do tej konstru- tunelów pod konstrukcją.
Y, Dobra, jadę, spróbuję cię zgarnąć.
Ajajaj. Co oni kurwa nie planują negocjować?
Ktoś idzie do negocjacji?
No nie. Helikopter się tylko wisi, sto pięćdziesiąt pojechała. To wraca sto pięćdziesiąt. A jednak nie.
Policja co jakiegoś ziomka rozjechała i pojechała se.
Już dwa razy przyjechali i pojechali.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Co oni robią? Co jest z wami? O kurwa.
Dobra, wejdzie pan do środka.
Dobrze wam idzie, no, dobrze wam idzie.
Zajebną nam w auto?
Nie, nie, no.
Halo, halo, dzień dobry.
Dobry.
Mój numer znaki sto sześćdziesiąt jeden, Max Monroe, kapral pierwszego stopnia, będę dzisiaj pańskim negocjatorem.
Jak szybko.
Tak chyba szybko powiedział, że ja nie zrozumiem nic.
Jeszcze raz?
Nic nie zrozumiałem, tak szybko mówisz.
Jeszcze raz?
Ja pierdolę.
No.
Hmm.
Dobrze, w takim razie mój numer znaki sto sześćdziesiąt jeden, Max Marlboro, kapral pierwszego stopnia, będę dzisiaj pańskim negocjatorem.
No w porę, w porę, witam, co tam?
Chciałem się dowiedzieć, ilu jest zakładników w środku oraz ilu jest napastników.
Trzech zakładników.
Okej.
Dwóch napastników.
Cały czas nad wami jest Helka na Bibilera.
Dobrze, jak się czują zakładnicy?
No, powiedzcie panu, jak się czujecie.
No jak?
Świetnie się czują. Zadbani, umyci, uczesani.
Dobra, panowie, co byście chcieli za tych trzech zakładników?
No, przede wszystkim to stąd odjechać.
Mhm.
Hmm. Po drugie, podoba mi się dźwięk helikoptera.
Mhm.
No i od tego zaczniemy.
Wolałbym, żeby pan przekazał mi najpierw wszystkie trzy i wtedy po-, po-, przejdziemy dalej.
A ja bym wolał wiedzieć, na czym stoję, zanim przejdziemy dalej.
Okej.
Bo helikopter już wymienili na zwykły radiowóz.
Dobra. S V powiedział, że nie, nie powie, czy się zgodził na żądania, jeżeli nie usłyszy wszystkich trzech żądań.
A, no to nie usłyszycie trzech żądań. Kurwa, to nie wystawiacie warunki.
Tak. No wiem, ale no niestety, z tego co wiem, a co pan powie na dwóch zakładników za brak helki i wolny odjazd?
Słucham?
Co pan powie na Poczekaj. Na wolny odjazd oraz brak helki.
Uff, nawet chyba, chyba nawet nie będę odpowiadał, no kurwa. Co, co ty w ogóle gadasz? Jakich, jakich dwóch zakładników?
No po, macie trzech, nie?
No, no już powiedziałem, co chcę za dwóch. Jeden za wolny odjazd, drugi za brak helikoptera. Trzeci w zawieszeniu, czekam na waszą odpowiedź.
No.
Radio check?
Ale w regulaminie mamy napisane, że nie można tak negocjować. A, gdzieżby. No jak tam?
Ciekawie.
Policja sam nam zaproponował dwóch zakładników za jedno
Negocjacje trwają, czy co?
Oczywiście, że trwają.
żądanie.
Serio?
No już się nie odzywasz przecież, no to co to za negocjacje?
No nie, no nie, no niestety S V się upiera, że musi poznać co trzecie żądanie.
Oczywiście.
O. O, pan już wychodzi, pyk. I myk. Gościu, my tu będziemy siedzieć do wtorku, jak kurwa w takim tempie będziecie odpowiadać.
No wie pan, no niestety ja nic się nie mogę jakby no zgadzać bez jego wiedzy.
No, no to weź chłopa, chłopa tam przyciśnij, no kurwa, negocjujesz z nami czy co? No przecież to stoi w miejscu. No nie będziemy negocjować, bo wam się nie podoba. Ja tu mogę siedzieć cały dzień, no ja pierdolę, no trzech zakładników.
No my próbujemy w tym momencie negocjować, a wy nie chcecie podejść do tych negocjacji.
Jak tam u was?
Nad nami helka wisi cały czas, ta druga.
Dobra, z tego co mi przekazał S V, to jeżeli wy nie chcecie przedstawić wszystkich żądań, to znaczy, że nie chcecie negocjować.
A gdzie wy jesteście?
Ja nie popierdoliło go czasem? Co to są kurwa za negocjacje, jak ja dałem dwie, już dwa swoje żądania, a wy kurwa nie odpowiedzieliście nawet raz.
Ona nam odpuściła, ale my staliśmy sobie w miejscu niedaleko Jubilera. Po prostu na miejscu parkingowym i helka nad nami wisiała.
To to są negocjacje? Bo mi się wydaje, że to kurwa nie są żadne negocjacje. Dawaj mi tego S V tutaj,
Ta druga.
A pająk?
się zaraz wkurwię i odjebię tego zakładnika.
Co?
Czy ty kurwa nie rozumiesz, że mam trzech ludzi pod lufą?
Co robicie?
Negocjujemy, ale policja...
Co to jest kurwa za rozmowa, jak ty kompletnie nic nie negocjujesz?
Policja uważa, że w tej sytuacji ma ale od nas.
Jeszcze kurwa jesteś na tyle bezczelny, żeby mi proponować jedno żądanie za dwóch zakładników.
No i chcą helki się pozbyć.
No kurwa. Albo negocjujecie, albo nie negocjujecie. Jeszcze mi mówisz, że ja nie chcę negocjować, no kurwa, przecież to wy stoicie w miejscu cały czas. Nic się z waszej strony nie ruszyło. Pojebani.
Chciałbym tylko przypomnieć, że to ja...
Dobra, w takim razie już S V przychodzi.
Chciałbym przypomnieć, że tylko ja celuję zakładnikowi w głowę, a i to od, od was zależy, czy on przeżyje, czy nie.
Nie no kurwa, no to zaraz mi coś strzeli, no.
Dobra, już, już S V podchodzi.
Wy to jesteście od wkurwiania ludzi chyba, a nie od negocjowania. Co to jest kurwa za negocjator? Czy szkolenia to gdzie brałeś kurwa na Instagramie? Ja jestem bardziej wkurwiony niż tu byłem jak przyszedłem. A jeszcze nic nie osiągnęliśmy.
Słucham, panie negocjatorze.
No co kurwa słucham, no dostaliście już dwa żądania i kurwa stoimy w miejscu cały czas. No to dogadamy się czy nie?
Dobrze, panowie, ale ja też mam procedury, których muszę się trzymać. Albo usłyszę wszyscy...
Świetnie.
No świetnie.
Czy ja kurwa wyglądam na policjanta, żeby się trzymać waszych procedur?
Chcemy wszyscy odejść stąd spokojnie, żeby zakładnikom nic się nie stało.
To zacznijcie negocjować, a nie mi tu grożą. Jedna mówi, że ja już grożę zakładnikom, drugi mówi, że ja nie chcę negocjować, a ja tu kurwa stoję jak kołek z trzema zakładnikami i nic z waszej strony nie wiem.
Dobrze. Spokojnie, proszę pana, negocjujmy, tak?
No to negocjujcie wreszcie, no już podałem dwa żądania, nie dostałem żadnej odpowiedzi.
Proszę. No to... A trzecie żądanie.
A trzecie wyjawi, jak się dowiem, co z tymi dwoma, już powiedziałem tamtemu panu.
Ja nie wiem. Ja nie wiem. I pewnie się ogarną i zaczną negocjować, bo usłyszał, że to ja. Ale jakby to był jakiś inny gracz, to pewnie dalej by to gówno robili.
Dobra, zgadzamy się na te obydwa żądania.
Nie można było tak od razu. Jaką to wam różnicę zrobiło?
Weź, Biszkopt, wróć po mnie, proszę.
Co?
Dobrze, także chciałbym poznać trzecie.
Dobra, za trzeciego przywieziecie nam dziesięć kaw espresso. Bo słyszałem, że, Słyszałem, że kawiarnia otwarta, no.
dziesięć kaw espresso. Dobra, już policjant pojechał po kawę.
No i super.
Jak zepsuć negocjacje w dziesięć minut? Bez kitu. Bez kitu. Dawno nie było takich dziwnych negocjacji, nie? Najpierw przyjechali, ale nie przyjechali. Trzy razy podjeżdżali, się cofali. Później helikopter wisi, nikt się nie odzywa. Nie wiesz co robić. W końcu przychodzą, ale nie chcą negocjować. No bo oni mają procedury jakieś tam. Jeny.
Dobra. Ja będę celował do Saszy.
Dobra.
To nie było. No cześć!
No zaraz przyjedzie z kawą.
No co z tym helikopterem? Chyba cały czas go słyszę.
Nie, helikopter już odleciał.
Na pewno.
Na pewno. Dobra, jako że no, helikopter odleciał, czy mógłbym otrzymać jednego już zakładnika?
A, pewnie, że tak. Któremu się spieszy? A, to uciekaj.
Kajdanki mi się przydadzą.
Tak, tak.
Gdzie mam iść? Pojebane krzaki.
Zablokowali wyjście. Doniczkami.
Jak już wracasz? Przyjął, a jak kawa?
Za ile wychodzicie?
Czekamy na kawę i będziemy wychodzić.
Kerry Winter się na mieście pojawił swoim Camacho.
Robisz? Jak kawa?
No. Co ty gadasz?
No.
Przyjął.
Co?
O, Kerry Winter z jego Camacho.
Co robi? Jak wygląda jego Camacho?
aktual- Bez dachu.
Białe?
Podobno...
Nie wiem jakie, ja wiem, że jedzie na warsztat właśnie.
Y, Podobno białe Camacho poddawało sprzedających i miało fryzurę jak Kelly Winters kiedyś, taką na bok zalizaną, białe włosy. Podobno sprzedających
Serio, jak policjant został gangsterem?
Słyszałeś?
A, słyszę i nie mogę uwierzyć.
Zapytam jaki kolor.
To możesz im tam przekazać, bo oni go szukają.
Jednak to było jego Camacho? Wiesz co, mi też się od razu skojarzyło, że jak sportowe opony białe i bez dachu, to to, to ale, ale nie uwierzyłbym w to w życiu.
Tak, jest
Tym bardziej bym chłopom nie podpowiadał.
Kerry Winters?
Nie pierdol.
Ty może jego weźmiemy na pilota?
<laughs> Coś czuję, że mu cofnęli to w licencji już.
Gdzie ten Kerry Winters?
No asa jedzie.
Ale że co, że on poddawał kogoś?
Mm-hmm.
Tak, to Kelly Winters poddawał sprzedających ludzi.
Poddawał sprzedających ludzi.
Tak. Sprzed... Nasi ale jadą tam do niego, to go poddać, przesłuchać.
Tak, wysłałem, wysłałem już całą szósteczkę.
Jak ten Kerry?
Ale to jest policjant, tak? Były.
Były.
Przepraszam, ale no...
Na sto procent.
Tak.
No Kerry Winters na sto procent.
Kubaki może tak być, że przez przypadek policja już wie. <laughs> Bo siedzę z policją.
Spoko.
No jak tam sytuacja, panie policjancie? Czekamy, czekamy.
No, jest, jest bardzo dużo ludzi w kawiarni, a ich no, i tak średnio interesuje to, że jest napad i potrzebujemy kawy.
A, a cała reszta gotowa? Czy nie?
Chyba na kawę jeszcze czekają.
Czeka?
Czy cała reszta jest gotowa?
Pan poczeka chwilę.
A gdzie jest ta przesiadka mniej więcej?
Wysłałem G P S-a pająkowi, to jest na lotnisku.
No ale fajnie jakbyśmy też wiedzieli, gdzie to jest mniej więcej, nie?
No.
To Miller, S M S-ek do mnie. Jak masz garaż na lotnisku, nie?
No z tego to oprócz tej kawy to tak.
Garażem masz
Dobra, to się wracają bez kawy, jedziemy z tym, bo się nie doczekamy przecież.
Po, po lewej stronie to jest ten, na którym stoję.
No dobra, to w takim razie co za tego trzeciego zakładnika.
I oddam ci go za darmo.
Nie, za brak wjazdu, żeby było.
No chyba nam nie wiadomo, przecież mają dwóch zakładników.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Oni się tam sprężają. Głodny się robię.
A, a jestem umówiony na spotkanie z pewną osobą.
Dobra, dobra. Przyjaciel poczeka.
Ale nie chciałbyś go spotkać?
Jak nie jest prawdziwym przyjacielem, to poczeka.
Tak,
<laughs> No i masz swoją odpowiedź.
Dobra, ja prowadzę.
O, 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 o. Dobra, wyjebane.
Je, odjedź, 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 odjedź.
Dobra, możemy wyciągnąć jeszcze jednego zakładnika i wtedy z tym ostatnim wyjdziecie?
Coś, to sobie Dobra, jedźcie za mną.
Świetnie, świetnie. Panie górniku, pan sobie idzie, tylko rozkujemy go. No i czacy. <laughs> Już mu auto ukradli chyba. Stało tam i nie ma. Ktoś przed chwilą odjeżdżał.
Może wolny odjazd robili policjanty.
No jak tam, jak tam?
Dobra panowie, jeżeli usłyszycie trzy sygnały, będziecie mogli wychodzić, a zakładnik niech się kieruje na lewą stronę od wyjścia.
No i pięknie, pasuje.
No i pięknie.
A gdzie moje auto?
Także, także życzę powodzenia.
Dobra, zaraz będą trąbić i wychodzimy.
To nie sygnał.
Git, ja już stoję na miejscu.
Sygnał były czy nie?
No czekamy jeszcze, jeszcze nie odjechał nawet.
Były czy nie?
Nie, nie, jeszcze nie.
Nie.
Dobra.
Dobra, trąbią. O kurwa, nawalili tych kwiatków pod nogi. Super fura, super fura.
Weź tam wyjmij tak. Ta, wyłącz ten alarm i będzie.
Z prawej strony mamy wejście. Ty bierzesz przód czy dół?
Przód.
Bierzesz przód czy tył?
Przód.
Przód, dobra, to tył. E, złapali e, Wintersa.
Dobrze. Spoko, spoko, o tym później. Kurwa, kto to auto wziął? Przecież to badziewie jakieś jest.
Czy mamy na górę wjechać czy na dół? Gdzie to jest?
Na górę, na górę, tam jest wjazd do parkingu. Wjazd na parking od strony wewnętrznej.
Nie czerwony, pamiętaj, nie czerwony.
O cholera. To wiem, wiem, spoko. Uciekam. U, tu jakiś... Jakaś strzelanina tu była chyba.
Kurwa, ale się stresuję, powiem ci.
Czemu?
Nie wiem.
Dam rady, spoko.
Dobra, my, my uciekamy jakby to.
Jakie to jest powolne auto.
Dobra, po prostu okrążcie i macie wjazd od lewej albo prawej, nie jestem pewny, ale ten parking, który masz na G P S-ie, bo są dwa. Żebyście nie pomylili.
A, tam kiedyś poddawaliśmy tych. Roz... To byli na, nasi pierwsi policjanci poddani, tam ich rozebraliśmy, pamiętam.
Stoimy na wyłączonym silniku na razie, także nie, za- nie uważam.
Co mi obiecali, że kiedyś użyjemy ich mundurów, to było rok temu.
O, widzisz. Jeszcze chwila i chyba będzie okej.
Tak. O kurwa, powiem wam, że się tak stresuję. Jak to się uda, to...
Okay.
Nie, nie bój żaby.
A ten parking. Mm.
Tak, to, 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 to. Wiesz, co mi teraz przypomina, czy mi przypomina tego Winters?
No.
Gdzie jesteś?
Corteza. Odszedł z policji.
Tak, renegat.
I, i Renego.
On łapie pewnie kabaniarzy, żeby dostarczyć do więzienia. Po służbie.
Tylko jest jedna różnica między nim a Cortezem. Cortez umiał strzelać.
Gdzie mniej więcej jesteś?
No widzisz.
Nie ten.
Parking?
Nie ten.
Dobra, dobra, spoko.
Nie ten.
Słyszę cię, słyszę cię.
Wy na, wy na zły parking wjeżdżacie.
Słyszałem.
Wiem, spokojnie.
Mogliby podlecieć z tamtego.
Parking?
Wjeżdżacie już?
Potrącili obywatela.
Co zrobili?
Nie potrąciliśmy, nie potrąciliśmy.
Widzę, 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 widzę.
O. Kurwa, on łeb, łeb mu potrącił, sam go potrącił pewnie.
Dwa.
A tam helikopter, elo.
Stoi pan, zatrzyma się pan.
Celujemy się do ciebie!
Stoi pan!
Leć!
Nie.
Co?
Kurwa, leć!
Strzelił do nas, kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę!
To tak, to gdzie to jest?
O kurwa!
Do góry, do góry.
Ale adrenalina, gościu! Co tu się działo? Kurwa, leć! Ja pierdolę!
Wystarczyło tylko
Udało się, udało się! O kurwa, tyle stresu.
Ja pierdolę, chłopy, udało
Ja.
Ja tylko strzały widziałem i helikopter odlatujący.
O, w mordę. O kurwa. <laughs> Ale to panie miejsce.
Dobra, panie Helka, w lewo, w lewo.
Jeny. Od razu nas mieli jak na patelni, kurwa. Wow. Ojej, jaki stres, już tam już widzę tą drugą radiolkę z drugiej strony. Mówię, o nie, nie jest dobrze.
W lewo na autostradę.
Oj, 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 oj.
Ale akcja.
Dobra, teraz tak. Żeby on za nami nie poleciał tą helką.
Jaką helką?
Y, ja bym ją zwodował w sumie.
Ja panu może zostawię, ja sobie polecę na komendę, pięknie, ładnie, spokojnie.
Nie sądzę, że pan trafi na komendę.
wiadomo.
Ale akcja.
Może parking Sandy, co? Dawajcie parking Sandy, utopimy helkę od razu.
No. Tak, parking Sandy.
Dobra, może być, no.
I ląduję w wodzie przed
Zaparkuj w płytkiej wodzie.
O.
Uff. Dobra, zaparkujesz normalnie, pyk, rozwalimy tą helkę i tyle. Jest dobrze.
Żeby oni tu już nie jechali, nie?
Nie, nie wydaje mi się.
Znaczy, równie dobrze mogę komuś klucza oddać i tyle.
Nie, bo masz śrubokręt.
No, mogę oddać śrubokręt.
Co za akcja!
Dobra, ląduj na skrzyżowaniu. Było kozak.
Policjant z napadu uciekł. Zapiszcie tą datę.
Na skrzyżowaniu wyląduj.
Gratuluję, twój pierwszy napad. Udało się.
Eee, bardzo się stresowałem, naprawdę.
Dobra, wysiadaj, wysiadaj tym policjantem. Oddaj klucze. Wsiądź, daj klucze.
No, w środku tam. A, dobra.
A, daj, daj.
Dobra, idę po terenówkę, urwię ogon.
Ale to było blisko, naprawdę, żeby się nie udało. Było mega blisko.
Nie wyciągaj przy nim pojazdów, przecież będzie rejestrację widział.
Nie bez problemu, wsiadam, wsiadam tutaj.
Nie, ja się chciałem rozbić o ten helikopter.
No i zajebiście, kurwa, dobra robota, gościu, tak się to właśnie robi. Wreszcie mam ponad milion na
O kurwa,
Dobra, jebać
koncie,
weź to rozbij.
to.
wracam do żywych.
Spoko, wiem co zrobię. On jest odpalony cały czas.
Postrzelać po silniku, odjechać potem?
Nie ma co. Nie ma co.
Dobra.
Ty.
O.
On już odjechał motocyklem.
Teraz nie poleci.